Było sobotnie popołudnie w Amsterdamie, kiedy postanowiłem przyjąć zaproszenie mojej przyjaciółki Klary na randkę w ciemno. Od tygodni nalegała, żebym częściej wychodził, poznawał nowych ludzi i choć na chwilę zapomniał o pracy. Oczywiście się opierałem. Zawsze byłem raczej zamknięty w sobie. Cenię spokojną rutynę, książki i długie spacery wzdłuż kanałów. Ale Klara potrafi być bardzo uparta i w końcu uległem. Spotkanie miało odbyć się w Vondelparku, niedaleko pawilonu herbacianego. Klara twierdziła, że ta osoba jest wyjątkowa. Ktoś, kto podziela moje zainteresowania architekturą i historią. Nie zdradziła wielu szczegółów, powiedziała jedynie, że rozpoznamy się po żółtych kwiatach, które każde z nas przyniesie. Przyznaję, pomysł był osobliwy, ale było w nim coś romantycznego. Przyszedłem kilka minut wcześniej, jak mam w zwyczaju. W pobliskiej kwiaciarni kupiłem mały bukiet żółtych stokrotek. Dzień był wyjątkowo przyjemny. To delikatne wiosenne słońce sprawiało, że Amsterdam wyglądał jeszcze piękniej. Rodziny spacerowały z dziećmi, rowerzyści przecinali alejki parkowe i w powietrzu unosił się spokój. Ruszyłem w stronę umówionego miejsca, obserwując ludzi dookoła i próbując zgadnąć, kto może być moją randką. I wtedy ją zobaczyłem. Kobieta o kasztanowych włosach związanych w kucyka, ubrana w intensywnie niebieską bluzkę, trzymała bukiet identyczny jak mój. Rozglądała się dookoła, wyraźnie kogoś szukając. Moje serce przyspieszyło, ale nie z powodu typowej nerwowości pierwszej randki. Natychmiast rozpoznałem tę twarz. To była Sofia Vandenberg, moja szefowa, dyrektorka projektów w firmie architektonicznej, w której pracowałem od trzech lat. Przez moment rozważałem, czy nie odwrócić się i nie uciec. To było zbyt absurdalne. Jak Klara mogła tego nie wiedzieć? A potem przypomniałem sobie, że Klara i Sofia nigdy się nie poznały. Klara mieszka w Rotterdamie i nie ma żadnych związków z moją pracą. Ale jak Sofia mogła tego nie wiedzieć? Przecież musiała zobaczyć moje imię, gdy Klara wszystko organizowała. Było już za późno, by się wycofać. Sofia mnie zauważyła. Jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia, a na jej twarzy zobaczyłem dokładnie to samo zaskoczenie. Przez kilka długich sekund po prostu staliśmy naprzeciw siebie, sparaliżowani tą surrealistyczną sytuacją. To ona zareagowała pierwsza, ruszając powoli w moją stronę. Ja zrobiłem to samo, jak dwie postaci z komedii pomyłek. Gdy w końcu staliśmy twarzą w twarz, zapadła niezręczna cisza. Dzień dobry, Tomas, odezwała się pierwsza, zachowując ten profesjonalny ton, który znałem tak dobrze, choć w jej głosie pobrzmiewała niepewność. Dzień dobry, Sofia. Ja nie spodziewałem się. Słowa ugrzęzły mi w gardle. Ja też nie. Trzymała bukiet obiema rękami, przez chwilę patrząc na kwiaty, po czym znów spojrzała na mnie.
Wygląda na to, że moja przyjaciółka Lisa uznała, że dobrym pomysłem będzie mnie z kimś zapoznać. Nie podała twojego imienia. Powiedziała jedynie, że pracujesz w architekturze i uwielbiasz spacery wzdłuż kanałów. Klara zrobiła dokładnie to samo ze mną. Powiedziała jedynie, że jesteś pasjonatką historycznego designu i cenisz dobrą rozmowę. Znów zapadła cisza. Obok przeszła kobieta z golden retrieverem, który zatrzymał się, by obwąchać moje buty. W duchu podziękowałem za to krótkie rozproszenie. Więc, zaczęła Sofia i po raz pierwszy, odkąd ją znałem, wyglądała naprawdę niepewna. Co teraz robimy? Byłoby strasznie dziwne po prostu odejść, ale jeszcze dziwniejsze kontynuować to, wiedząc, że pracujesz bezpośrednio ze mną. Zgadzam się, to bardzo nietypowa sytuacja. Wziąłem głęboki oddech, próbując to wszystko poukładać. Ale już tu jesteśmy. Może po prostu porozmawiajmy? Jak dwoje normalnych ludzi, nie jak szefowa i pracownik? Tylko na to popołudnie. Bez zobowiązań, bez oczekiwań. Sofia przechyliła głowę, zastanawiając się. Jej oczy, które w biurze zawsze miały ten intensywny, profesjonalny wyraz, w naturalnym świetle parku wyglądały inaczej, łagodniej, bardziej po ludzku. Wiesz co? Masz rację. Uśmiechnęła się lekko. Byłoby głupotą zmarnować tak piękne popołudnie. Wskazała ścieżkę w parku. Przejdziemy się? Ruszyliśmy obok siebie, zachowując rozsądną odległość. Pierwsze minuty wypełniała niezręczna rozmowa o pogodzie, kwiatach parku i ogólne uwagi bez większego znaczenia. Ale stopniowo, im dalej oddalaliśmy się od miejsca spotkania, napięcie zaczęło słabnąć. Naprawdę często tu przychodzisz? Zapytała Sofia, obserwując grupę kaczek na stawie. Prawie w każdy weekend, jeśli pogoda dopisuje. Jest w tym miejscu coś, co pomaga mi myśleć, poukładać sobie miniony tydzień. Zatrzymałem się na chwilę, patrząc na wodę. A ty? Znasz Vondelpark? Znam, ale rzadko tu bywam. Moje życie tak bardzo kręci się wokół pracy, że zapominam, jak to jest poznawać ludzi w naturalny sposób. Lisa nalegała, żebym spróbowała. Mówiła, że nic nie tracę. A ty? W zasadzie to samo. Klara przekonała mnie, że staję się pustelnikiem. Uśmiechnąłem się. Chyba nasze przyjaciółki miały dobre intencje. Fatalne wykonanie, ale dobre intencje. Zaśmialiśmy się razem i w tym momencie coś się zmieniło. Początkowa niezręczność zaczęła ustępować miejsca czemuś bardziej swobodnemu, niemal naturalnemu. Kontynuowaliśmy spacer, a rozmowa zeszła na głębsze tory. Dowiedziałem się, że Sofia dorastała w Brugii w Belgii jako córka historyka i pianistki. Studiowała architekturę w Paryżu, zanim dziesięć lat temu przeniosła się do Amsterdamu. Opowiedziałem jej o moim dzieciństwie w Utrechcie, o fascynacji tym, jak Holendrzyscy ukształtowali ziemię, tworząc całe państwo, oraz o moim marzeniu, by dnia czegoś zaprojektować coś, co przetrwa całe stulecia.
W biurze zawsze wydajesz się taka opanowana, zauważyłem, gdy usiedliśmy na ławce niedaleko teatru na świeżym powietrzu. Trudno sobie wyobrazić, że za tą profesjonalną fasadą kryje się cała osoba. To konieczna zbroja. Spojrzała na swoje dłonie. Kiedy jesteś kobietą kierującą zespołem w branży wciąż zdominowanej przez mężczyzn, musisz nieustannie emanować autorytetu. Jeśli okażę słabość, choćby na moment, zawsze znajdzie się ktoś gotowy podważyć moje kompetencje. Nigdy nie patrzyłem na to w ten sposób. Mność mężczyzn nie patrzy. Nie ze złej woli, po prostu nigdy nie musieli. Spojrzała mi prosto w oczy. Jesteś jednym z tych dobrych, Thomas. Zawsze uprzejmy, zawsze profesjonalny, ale nawet ty musiałeś zauważyć, jak niektórzy starsi klienci kierują pytania techniczne do ciebie albo do innych architektów, nawet gdy to ja prowadzę prezentację. Miała rację. Zauważyłem to, ale nigdy nieprawdziwie zastanowiłem się, jakim ciężarem musi to być. Przykro mi, powinienem był bardziej stanowczo reagować w takich sytuacjach. To nie moja odpowiedzialność, żeby walczyć moje bitwy. Pokręciła głową. Ale doceniam to, co mówisz. Przeszedł obok sprzedawca lodów i bez słów zdecydowaliśmy się kupić lody. Ona wybrała pistacjowe, ja stracciatelle. Znów usiedliśmy, delektując się lodami w przyjemnej ciszy. Mogę się do czegoś przyznać? Powiedziała nagle Sofia, zlizała krople lodów spływającą po rożku. Zawsze uważałam cię za bardzo utalentowanego. Twoje projekty mają w sobie rzadką wrażliwość. Ten redesign, który zrobiłeś dla ratusza w Harlemie, genialny. Ale w biurze trzymam dystans. Nie mogę okazywać faworyzowania. Nie wiedziałem. Zawsze myślałem, że widzisz we mnie tylko kolejnego młodszego architekta. W żadnym wypadku. Zawahała się, jakby ważyła kolejne słowa. Jest jednak coś, o co muszę zapytać. I proszę, bądź szczery. Czy to, co wydarzyło się dzisiaj, zmienia coś dla ciebie? Mam na myśli pracę. Pytanie mnie zaskoczyło. Spojrzałem na nią. Kobietę, która jeszcze kilka godzin temu była tylko moją szefową, a teraz ukazywała się jako ktoś w pełni ludzki, złożony, wielowymiarowy. Zmienia wszystko i nic jednocześnie, odpowiedziałem ostrożnie. Teraz wiem, że jesteś prawdziwą osobą, z niepewnościami i marzeniami jak każdy. To nie zmienia twojego profesjonalizmu ani mojego podziwu dla twojej pracy. Wręcz przeciwnie, zwiększa mój szacunek. Zawiesiłem głos, ale zdaję sobie sprawę, że to wszystko komplikuje. Sofia powoli skinęła głową. Dokładnie tak się czuję. Istnieją niepisane zasady dotyczące relacji w pracy, zwłaszcza między przełożonym a podwładnym. Ignorowanie ich byłoby nieodpowiedzialne. Całkowicie się zgadzam. Ale zawahała się, przygryzając dolną wargę. Równie smutne byłoby zmarnować prawdziwą więź tylko z powodu korporacyjnych struktur. Co sugerujesz?
Sofia przez dłuższą chwilę milczała, kończąc loda. W pobliżu grupa dzieci biegała po trawie, ich śmiech niósł się po parku. Pod odległym drzewem ktoś grał na gitarze. Sugeruję szczerość, powiedziała w końcu. Dokończmy to popołudnie zgodnie z planem, jak dwoje ludzi, którzy się poznają. Jutro wracamy do biura i zachowujemy pełen profesjonalizm, jak dotychczas. A potem, z czasem i ostrożnie, sprawdzimy, czy naprawdę jest tu coś więcej, czy to był tylko miły moment w pięknym parku. A jeśli okaże się, że jest coś prawdziwego? Wtedy zmierzymy się z komplikacjami razem, dojrzale i odpowiedzialnie. Może przeniosę się do innego działu, albo ty rozważysz ofertę z tej firmy w Hadze, o której wiem, że dostałeś ją w zeszłym miesiącu. Skąd o tym wiesz? Uśmiechnęła się tajemniczo. Jestem twoją szefową, Tomas. Znam headhunterów, którzy dzwonią do biura. To mnie rozbawiło. Sprawiedliwe. Wstaliśmy i ruszyliśmy dalej. Popołudnie chyliło się ku końcowi, a park wypełniał się ludźmi korzystający z ostatnich chwil dnia. Rozmawialiśmy o podróżach, które chcieliśmy odbyć, książkach, które nas ukształtowały, o naszych lękach i nadziejach na przyszłość. Zaskakujące było to, jak naturalnie płynęła rozmowa, bez hierarchicznych barier, które zwykle definiowały nasze kontakty. Gdy wróciliśmy do punktu wyjścia, słońce zaczynało zachodzić, zalewając wszystko złotym światłem. Zatrzymaliśmy się, oboje świadomi, że ten moment dobiega końca. Sofia, mogę teraz zadać pytanie? A ona skinęła głową. O co byś zapytała, gdyby to była zwykła randka, gdybym był tylko nieznajomcem, którego właśnie poznajesz? Zastanowiła się chwilę, a na jej ustach pojawił się figlarny uśmiech. Zapytałabym, czy wierzysz w przeznaczenie? Czy wierzysz, że ludzie pojawiają się w naszym życiu z jakiegoś powodu? A ty wierzysz? Do dziś nie wierzyłam. Myślałam, że wszystko to tylko przypadki i losowe wybory. Spojrzała na mnie z intensywnością, która na chwilę odebrała mi oddech. Ale to, to, że ty i ja spotykamy się w tak absurdalnie nieprawdopodobny sposób, sprawia, że zaczynam to kwestionować. Może nasze przyjaciółki są mądrzejsze niż nam się wydaje. Albo straszliwie nierozsądne, zaśmiała się. Jeszcze się nie zdecydowałam. Nastała chwila zawahania, ten dziwny taniec pierwszego spotkania, gdy żadne z nas nie jest pewne, jak się pożegnać. Uścisk dłoni byłby absurdalnie formalny, pocałunek zbyt pochopny. Uścisk wydawał się idealnym środkiem. Sofia pierwsza rozłożyła ramiona, a ja ją objąłem. Było to krótkie, niewinne, ale znaczące. Gdy się odsunęliśmy, wciąż patrzyła mi w oczy. W poniedziałek w biurze? Zapytała, choć w jej głosie kryło się coś więcej niż tylko pytanie.
W poniedziałek w biurze, potwierdziłem. Profesjonalnie i z szacunkiem. Jak zawsze, jak zawsze. Zaczęła odchodzić, lecz po kilku krokach zatrzymała się. Tomas, odwróciła się. Tak? Cieszę się, że Klara namówiła cię, żebyś przyszedł. Nawet z całą tą szaloną otoczką. Cieszę się. Ja też, Sofia. Naprawdę. Patrzyłem, jak odchodzi w stronę wyjścia z parku, trzymając w dłoni swój bukiet żółtych stokrotek. Gdy zniknęła mi z oczu, spojrzałem na własne kwiaty i uśmiechnąłem się do siebie. To było absolutnie surrealistyczne popołudnie. A jednak, gdy wracałem do domu znanymi ulicami Amsterdamu, czułem coś, czego nie czułem od dawna. Nadziei. A może nawet odrobinę ekscytacji tym, co może przynieść przyszłość. Nie wiedziałem, co wydarzy się w poniedziałek, w następnym tygodniu czy w kolejnym miesiącu. Ale po raz pierwszy od lat naprawdę chciałem się tego dowiedzieć. Czasem najlepsze historie zaczynają się w najbardziej nieprawdopodobny sposób, a czasem osoba, której szukasz, jest bliżej niż myślisz, ukryta za hierarchiami i profesjonalizmem, czekająca jedynie na odpowiedni zbieg okoliczności. Gdy wróciłem do domu, wstawiłem żółte stokrotki do wazonu, namacalną pamiątkę popołudnia, które zmieniło wszystko i nic jednocześnie. A gdy noc zapadała nad Amsterdamem, złapałem się na tym, że nie myślę o niezręczności całej sytuacji, lecz o lekkości rozmowy, cieple jej uśmiechu i tej cichej obietnicy przyszłych możliwości. Cokolwiek miało nadejść, przynajmniej zapowiadało się interesująco. A może, tylko może, Klara i Lisa od samego początku dokładnie wiedziały, co robią.